osiemnastego kwietnia zobaczymy twoją walkę z Rafałem Jackiewiczem, czy nie?
Wszystko wskazuje na to, że tak.
siedemdziesiąt jeden kilogramów ustąpisz?
Przystaję na te warunki, no bo chcę bardzo, żeby doszło do tego pojedynku.
Mhm.
Yy, dla siebie, dla trenera, dla rodziny, dla mojej kochanej dziewczyny i dla kibiców.
Po tym, co ostatnio sobie powiedzieliście, czy też napisaliście, to yy, będą takie dni, kiedy o tej walce, czy też godziny o tej walce nie będziesz myślał?
Jak będzie to już wszystko dopięte, to tylko i wyłącznie myślę o Jackiewiczu, nic więcej.
Mhm.
I aby wygrać.
A wyobrażasz sobie, jak stajecie face to face na konferencji prasowej? Nie wiem, za jakieś, nie wiem, kilka tygodni jeszcze przed walką?
Yy, no i, i co?
I co się będzie działo wtedy, po tych wszystkich słowach?
Co? Co ma się dziać? Czy jak, jak coś się będzie działo, no to zareaguję odpowiednio do sytuacji.
Mhm.
I wszystko.
Z twojej strony wszystkie emocje, wszystkie ciosy zostawiasz do walki, tak?
Oczywiście, co to ja tam mam się szarpać czy coś, wiesz. To bez sensu jest, wolę siły zostawić i emocje na walkę.
Mhm. No ale nie wierzę, że gdzieś twojej pięściarskiej dumy nie ruszyło to, co Rafał mówił o twoich umiejętnościach, a raczej jego zdaniem o ich braku.
Powiem ci tak, mało mnie znasz. Należę do ludzi takich, którzy mają opinię i krytykę głęboko o wjeździe. Tym bardziej osób, którzy w moim życiu nie znaczyły, nie znaczą i nie będą znaczyć nic tak naprawdę, wiesz, żeby to powiedział ktoś bliski, rodzina, dziewczyna, przyjaciel, wziąłbym to do serca, <laughs> narzeczona bym powiedział, przepraszam. A tego, ale taka osoba jak Rafał Jackiewicz, kolegami nigdy nie będziemy. Nawet lubię bardzo dużo ludzi, mało mam wrogów, no ale on nieliczny zalicza się do tych ludzi, których nie lubię.
Mhm. Dobrze, jego zdanie nic dla ciebie nie znaczy, a ile będzie znaczyła dla ciebie wygrana, wygrana nad Rafałem Jackiewiczem?
Bardzo dużo, dlatego właśnie chcę, żeby doszło do tego pojedynku. Chcę udowodnić sobie też przede wszystkim, że stać mnie na osiągnięcie jakichś konkretniejszych, konkretniejszych takich rzeczy. No.
Mhm. No ale wiesz, że sobie może mogłeś trochę utrudnić zadanie e, tymi wszystkimi słowami, bo teraz Rafał naprawdę chce wygrać tę walkę, tę walkę i naprawdę się do tej walki przygotuje.
To bardzo dobrze, no to jak, jak tak, Rafale, to ja jeszcze będę więcej gadał, no nie, no żartuję. Ale no to o to chodzi właśnie, żeby wyszedł w stu procentach przygotowany, bo ja na pewno będę i żebyśmy zrobili dobrą walkę.
Ty na Rafała już...
I mało tego, że wygrana nad przygotowanym Rafałem na pewno jeszcze więcej mi da.
Mhm. Ty na Rafała już byłeś przygotowany rok temu, kiedy wasza walka była pewna do tego momentu, aż się Rafał z niej nie wycofał, tak?
Nie wycofał.
Czy te przygotowanie będziesz powtarzał, czy teraz będziesz robił coś innego?
A właśnie, dowiedziałem się dziesięć minut temu, że wyjeżdżam do Stanów z moim trenerem Andrzejem Licikiem na miesiąc czasu, tam, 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 nie pamiętam już do jakiego miasta, nieważne, do Stanów, do tutaj, tam gdzie jest Michał Chudecki.
Do Nowego Jorku i tam będziemy właśnie, tam jest dużo sparring partnerów, wiadomo, inny, inny boks, inny, innej klasy ten boks jest. I co, na miesiąc czasu wyjeżdżamy, bo tutaj Andrzej też na dłużej nie może, ja bym z miłą chęcią został, no ale wiadomo, no bez trenera głównego to wyjazd, wyjazd samemu to jest bez sensu. I przyjedziemy, będziemy dalej kontynuować te przygotowania. Więc troszeczkę będą inne niż rok temu. A nawet powiem szczerze, że może i dobrze, że tamta walka nie wydarzyła się wtedy, ponieważ stoczyłem od tamtej pory trzy bardzo ciężkie walki, które na pewno utkwiły, utkwiły, które spowodowały progres też moich umiejętności. Duży bagaż doświadczeń dzięki nim zebrałem.
Czyli wtedy mogłeś jeszcze nie być na nią gotowy, na tą walkę? Może mentalnie byłeś, ale tak sportowo?
Może i tak, gdzieś to może było, a może tak było zapisane po prostu, że ten łuk pęknie dla Jacka Placka. Yy, Rala Rafa.
Kiedy wylatujecie do Stanów?
Yy, w poniedziałek po gali tutaj Tomek ma ogarniać dla mnie wizę, Andrzej ma wiza i lecimy z tematem.
A to będą trochę eksperymenty przed tą jednak bardzo ważną walką. Taki wylot do Stanów, zmiana strefy czasowej, zupełnie inne otoczenie.
Ale, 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 no to jak od poniedziałku lecimy z tym tematem, wizę mam nadzieję, że szybko, szybko uda się ją y, zorganizować, więc y, z początku marca wracamy. Luty, luty będziemy tam, z początku marca tutaj, więc ta aklimatyzacja to bez przesady. No. Y, zostanie jeszcze, ale szybka, szybkie liczenie, prawie siedem tygodni w Polsce. Y, siłę, styczeń cały poświęciłem na sile. Wzmacniam się tutaj z Grzegorzem Kozłem, moim trenerem od przygotowania fizycznego, żeby to był też główny taki atut, moja siła nad Rafałem.